Dzisiejszy odcinek zaczniemy pytaniem: co rakieta V2 ma wspólnego z produkcją filmową? Po sukcesie filmu Metropolis reżyser Fritz Lang w 1929 roku postanowił nakręcić kolejny film science fiction, tym razem o podróży na Księżyc, zatytułowany Kobieta na Księżycu. Poprosił znanego fizyka Hermanna Obertha, który pasjonował się astronomią, o zjawienie się na planie jako konsultant do spraw technicznych. Miał także zbudować model rakiety do filmu. Jednak dla inżyniera to było za mało. Chciał zbudować prawdziwą rakietę, która podczas premiery filmu w Berlinie wystrzeliłaby w kosmos. Pieniądze udało się zdobyć od wytwórni UFA, która produkowała film. Niestety z powodu błędów w projekcie nie doszło do startu, a Hermann Oberth załamał się. Rok później, pamiętając o swojej porażce, wraz z asystentami zbudowali silnik rakietowy na paliwo ciekłe, nazwany później Kegeldüse. Jednym z asystentów był Wernher von Braun, o którym powiem później. Po powrocie Hermanna Obertha do Rumunii, jego asystenci postanowili dalej pracować nad rakietami. W 1932 roku testami zainteresował się generał Walter Dornberger, zajmujący się uzbrojeniem armii niemieckiej. Chciał wykorzystać owe rakiety jako broń. Ponadto traktat wersalski nie przewidywał budowy czegoś tak nowoczesnego. W ten oto sposób rozpoczęła się budowa rakiet dla celów militarnych. Na czele zespołu stanął Wernher von Braun. Przez kilka lat były konstruowane i testowane różne jej modele. Pierwszy udany start rakiety Agregat 4 odbył się 8 października 1942 roku, a na jej obudowie było namalowane logo kobiety na księżycu. Później rakietę A4 nazwano Vergeltungswaffe 2, czyli broń odwetowa, która w 1944 roku została wystrzelona w kierunku Londynu. Tak więc można powiedzieć, że film Kobieta na księżycu częściowo przyczynił się do budowy rakiety V2, jednej z najbardziej niebezpiecznych i nowoczesnych broni podczas II wojny światowej.